W tym momencie mogę oficjalnie powiedzieć, że dochodzę do projektu X, czyli zostanę youtuberem.
Pokaz Dawida Wolińskiego za nami, no ty jako jedyny facet, taki rodzynek, jak się czułeś?
Dokładnie, no ja czułem się wyśmienicie, no ja płeć przeciwną ubóstwiam i no czułem się bardzo komfortowo, więc to jest dla mnie naprawdę duże wyróżnienie i panu Dawidowi y, wielkie, wielkie podziękowania, że no mogłem uczestniczyć w tym wydarzeniu i przede wszystkim, że mogłem poczuć to na własnej skórze, tak, czyli jak się czuje ten rodzynek i no ja bym to powtórzył. <laughs>
No właśnie, ale tutaj byłeś tak naprawdę, powiem ci szczerze, takim nieklasycznym modelem, bo jednak takie, wiesz, figury tutaj różne, taniec, że tak nazwę, to był tutaj wyprawiany.
Dokładnie, to był jeden wielki freestyle. No i tak właśnie z, pan, z panem Dawidem się umówiliśmy, że pokażę swoją taką e, prawdziwą żywiołowość, moją naturalną właśnie taką percepcję i wydaje mi się, że to w stu dziesięciu nawet procentach wypaliło, no z tego co słyszę, ale nie wiem, bo musiałbym to jeszcze raz zobaczyć na własne oczy.
No właśnie, bo na Fashion Week nie pojechałeś, nie miałeś możliwości, wiesz, przed tymi ludźmi tutaj iść, oni nie mieli cię okazji oceniać. Jak ty się tutaj dzisiaj czułeś, wiedząc, że tutaj wszyscy na ciebie patrzą, goście?
Tak, zgadza się. No na Fashion Weeku niestety nie byłem, no ale no tak musiało być najwidoczniej, nic nie dzieje się przypadkiem. Jednak no tutaj naprawdę czułem się fenomenalnie, no czułem się jak ryba w wodzie, no to jak się wychodzi, tak, i czuje się te wszystkie skupienie tych wszystkich oczu na, na sobie, to no mówię, to jest nie do opisania i jak ktoś naprawdę ma okazję, to niech naprawdę w to brnie, bo warto.
No właśnie i powiem ci szczerze, w tym momencie tak naprawdę jest po programie od finału minął tydzień. Odkąd poznaliśmy was uczestników, były dwa tak naprawdę pokazy mody, M M C chyba i, i, i właśnie ten dzisiejszy.
Mhm. Tak, tak, pana Dawida.
I nie widzę tutaj innych osób, które były w finale, oprócz Olgi i Sandry. Tylko ciebie. Dlaczego?
Dokładnie, no może to wynikać z tego, że no z panem Dawidem trzymam naprawdę dobrą, wielką sztamę, no jesteśmy przyjaciółmi, więc nie wiem, może też była ograniczona ilość miejsc, nie wiem, ciężko mi powiedzieć, bo w taką jakąś taką bardziej szczegółową tutaj strukturę tego wszystkiego nie wchodziłem. Jak, jednak, no mówię, ja doceniłem to, że no miałem szansę i ją wykorzystałem.
A nie czujesz się wygranym w pewien sposób, tym będąc dzisiaj tutaj obok Sandry i Olgi?
Nie, wydaje mi się, że wszyscy jesteśmy wygrani. Ja tam nie patrzę na siebie na, przez pryzmat tego, że o, jestem w tym pokazie, tak, to jestem lepszy, przypuśćmy, od Dawida czy od Stasia, bo byli w finale. Nie, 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 no to jest jedna wielka głupota, mówię, wszyscy jesteśmy wygranymi tak naprawdę ósmej edycji i do przodu.
No właśnie, do przodu, ale co teraz? Co cię czeka teraz po programie? Bo sława jest, popularność jest, pierwszy pokaz za tobą. Co teraz?
No w tym momencie mogę oficjalnie powiedzieć, że dochodzę do projektu X, czyli zostanę youtuberem.
Okej, co tam będziesz robił konkretnie?
A no, rozśmieszaniem ludzi.
Czym się zajmował? No właśnie, ale...
Czyli to jest moje, przepraszam, moje powołanie.
Bo tam się wiele dzieje w tym, w tym projekcie X. Odchodzą, nie odchodzą, zostają wyrzucani. Nie boisz się takiego szumu, troszeczkę nieko- niekoniecznie właśnie takiego odpowiedniego, dobrego.
Mhm. Znaczy powiem tak, że krytyka no, w żaden sposób mnie nie ruszy. Jeżeli będzie konstruktywna, to jak najbardziej wyciągnę z niej wnioski. Jednak wydaje mi się, że y, moja taka osoba będzie tym czynnikiem, który może polepszy tą i tam całą infrastrukturę, tą budowę, że no naprawdę to wyjdzie na jeden wielki taki plus. Trzeba próbować w życiu. Żyje się raz.
A ten modeling Odrzucasz na drugi plan, czy jednak e, zamierzasz w nim działać?
Nie, nie, nie. Ja modeling teraz traktuję jak taką pracę dorywczą, czyli zajmuję się YouTube'em. Jeżeli będzie jakaś właśnie możliwość czy uczestniczenia w takim projekcie, czy też innym, wchodzę w to naprawdę bez najmniejszego problemu, bo ja wchodząc do domu modeli nie miałem zielonego pojęcia, jak to wszystko wygląda. W tym momencie wiem, że to jest naprawdę fajna zajawka. Na pewno nie wiążę z tym przyszłości takiej długoletniej, tak? Bo no wiadomo, każdy się starzeje, no ale jeżeli będzie naprawdę jakaś okazja, to nie ma problemu, robię to.
Olga czy Sandra?
Olga.
Dlaczego?
<laughs> Bo ją kocham. <laughs>
Okej, czyli romans?
Romans, romans, to ja, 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 ja z każdym, ja z każdym mam romans, więc no...
Będą takie nagłówki.
No w, w końcu musiałem się przy...
No słuchaj, pokazać dzisiaj klatę, połowa e, gości e, pań na pewno będzie tutaj, wiesz, o tobie śnić.
Już, już właśnie w tym momencie, tak, numery są wysyłane, S M S-y.
Już, tak? No właśnie widzę, Ania cię już nagrywa tutaj.
Tak, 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 no Ania jest pierwsza, więc lepiej to kończmy. <laughs>